Powiedz proszę coś jeszcze o atmosferze tego meczu, bo z jednej strony mieliśmy jedną ósmą finału Mistrzostw Świata, grali mistrzowie świata, a my oglądając to w telewizji mieliśmy wrażenie, jakby to było gdzieś spotkanie w San Marino z jakąś grupką fanatycznych tylko kibiców dopingujących i nic poza tym. Jak to wyglądało z trybun?
No tutaj ten stadion Al Thumama, ja jestem tu drugi czy trzeci raz, ma taki jeden problem, że główna trybuna, te białe krzesełka vis-a-vis, ona tu jest ciągle pusta. Prawdopodobnie Katarczycy plus FIFA wyładowali tu ceny nie po tysiąc riali, jak zazwyczaj kosztuje bilet, czyli tysiąc dwieście złotych na nasze, tylko być może po tysiąc dolarów nawet, więc ten, ta trybuna świeciła pustkami, a też brakowało takiej dużej, zorganizowanej grupy kibiców z Polski i z Francji. Stąd też ta atmosfera, zgadzam się w pełni, była piknikowa, bo ostatnio byłem też na meczu Serbów, którzy się pakowali do domu w meczu ze Szwajcarią i tam tę atmosferę robiła grupa pięciuset takich prawdziwych ultrasów, takich prawdziwych kiboli z Serbii, którzy ryczeli, krzyczeli, cały czas prowadzili doping, bębny i tak dalej. I wystarczyło tych pięciuset przybyszów z Bałkanów, żeby ta atmosfera była uratowana. Dzisiaj były pojedyncze okrzyki Polska biało-czerwoni wreszcie słyszalne. Z Francji dopingowali nie tylko Francuzi, ale tu przybysze z krajów arabskich wszystkich identyfikowali się z nią. Natomiast oni nie prowadzili takiego dopingu stałego i stąd też było tak cicho, że faktycznie tu w gronie Polaków zastanawialiśmy się, czy na mundialu cztery lata temu było gdzieś na którymkolwiek meczu tak cicho jak tutaj dzisiaj.